Cześć! Na dzisiejszym nagraniu podsumuję dwa ostatnie wykłady z ewolucji oraz wszystkie nagrania, które do tej pory opublikowałam właśnie z tego tematu. Powiem Ci krótko, o czym mówiłam na ostatnich wykładach, podsumuję to bardzo szybko, dodam jeszcze kilka innych pojęć, a następnie na kolejnym wykładzie przejdę do omawiania zagadnień z jednej z książki o ewolucji, która według mnie jest bardzo fajna i warto, żebyś ją zobaczył. Mówiłam o założeniach teorii Darwina i było to, jak przypominam, nadwyżka rozrodczości, występowanie zmienności, walka o byt, czyli konkurencja i dobór naturalny oraz o tym, że korzystne geny kumulują się w kolejnych pokoleniach, natomiast te niekorzystne są eliminowane z populacji. Mówiłam też o syntetycznej teorii ewolucji, o rodzajach zmienności, czyli zmienność mutacyjna, rekombinacyjna. Mówiłam również o doborze naturalnym, czyli selekcji naturalnej. Pamiętaj o wzorze na współczynnik reprodukcji netto R, czyli to jest B rozrodczość razy S przeżywalność. Mówiłam też o tym, jak działa dobór naturalny, że on zmienia strukturę genową populacji. Jeżeli mamy sumę genów w danej populacji, to ona ulega na skutek ewolucji, na skutek doboru naturalnego, ona ulega zmianie. Kolejnym elementem były dowody ewolucji, czyli dowody na to, że ta ewolucja w ogóle wystąpiła. I były to dowody bezpośrednie i pośrednie. Dowody pośrednie to były dane z zakresu anatomii porównawczej, dane z zakresu embriologii, dane z zakresu fizjologii, biochemii i biologii molekularnej. Były także dane z zakresu biogeografii. Jeżeli chodzi o bezpośrednie dowody ewolucji, to były to różne skamieniałości, czyli skamieliny, to inaczej szczątki kopalne organizmów. I tutaj zaliczamy takie rodzaje skamieniałości, jak nie tylko same szkielety, ale również na przykład odciski w kamieniach, odlewy w bursztynie i tym podobne. Pamiętaj również o pojęciu wieku względnego i bezwzględnego, o czym dokładnie mówię na pierwszym wykładzie. Wiek względny jest to wiek względem jakiejś innej skamieniałości, skamieniałości przewodniej, czyli co jest starsze, a co młodsze. Natomiast wiek bezwzględny jest to określenie stopnia rozpadu izotopów promieniotwórczych i jest to tak zwane datowanie radiometryczne. Oczywiście podstawowymi pojęciami ewolucji jest to, czym jest populacja, czym jest organizm. Mówiłam o równowadze Hardy'ego-Weinberga, czyli o tym, że jeżeli założenia tej równowagi one by były spełnione w takiej idealnej populacji, to wtedy frekwencja alleli poszczególnych genów w kolejnych pokoleniach byłaby taka sama.
Na drugim wykładzie mówiłam, czym jest dryf genetyczny, o efekcie założyciela i efekcie wąskiego gardła. Rozróżniałam, czym one się różnią. Mówiłam również o rodzajach doboru naturalnego i jest to dobór stabilizujący, czyli ten, który faworyzuje cechy, które są najbardziej popularne. Dobór kierunkowy, czyli kiedy są faworyzowane cechy na jednej z ramion krzywej Gaussa, oraz dobór rozrywający, gdy faworyzowane są fenotypy o cechach skrajnych. Specjacja jest to proces powstawania gatunków i dochodzi do niej na skutek izolacji, na skutek mechanizmów izolacyjnych. Są to izolacje prezygotyczne i izolacje postzygotyczne. Na koniec przypominam też o rodzajach specjacji, czyli specjacji allopatrycznej, specjacji sympatrycznej, również o introgresji, specjacji radiacyjnej i filetycznej. Ostatnim pojęciem, o którym mówiłam, była mikroewolucja i makroewolucja. Omawiałam to zagadnienie na podstawie krępaka brzozowego. Był to motyl, który funkcjonował na terenach uprzemysłowionych i tutaj było można zaobserwować mikroewolucję. O tym dokładnie mówię na końcu drugiego wykładu. Dzisiaj chciałam Ci zwrócić uwagę jeszcze na kilka rzeczy. Pierwszy element to ewolucja mozaikowa. O co tutaj chodzi z tą ewolucją mozaikową? Chodzi o to, że różne cechy fenotypowe ewoluują w różnym tempie i na różnych etapach filogenezy danego szczepu. Jednostka tempa ewolucji to jeden Darwin. Czyli na przykład jeżeli mamy daną cechę fenotypową, która ewoluuje w jakimś tam tempie i przypuśćmy, że ona ewoluuje w tempie 100 lat. Natomiast mamy inną cechę fenotypową u tego samego organizmu, która może potrzebować na proces ewolucji na przykład zaledwie 5 lat. Oczywiście zależy od organizmów. Natomiast mogą być też takie cechy, które będą ewoluować bardzo wolno, czy na przykład mogą potrzebować setek albo tysięcy lat. Poszczególne szczepy ewolucyjne różnią się też tempem zmian morfologicznych i mamy tutaj tak zwane żywe skamieniałości. Są to takie organizmy, które bardzo, bardzo wolno ewoluują, czyli one właściwie cały czas się nie zmieniają, cały czas wyglądają tak samo. Ta ewolucja jest bardzo trudna do zaobserwowania. W przyrodzie obserwujemy dwa procesy. Jest to proces powstawania gatunków, czyli specjacja, oraz proces wymierania gatunków, czyli ekstynkcja. Czyli mamy zarówno powstawanie nowych gatunków, jak i wymieranie wielu gatunków. Na Ziemi było 5 wielkich wymierań i to były takie wymierania wielu gatunków naraz na skutek różnych katastrof klimatycznych. Natomiast ogólnie cały czas dochodzi do ekstynkcji i specjacji. Cały czas zanikają pewne gatunki i powstają inne.
Pamiętaj o tym, że ewolucja jest nieodwracalna i postępowa. Ewolucja nie może się cofać. Raz utracone cechy nie mogą powrócić. I tutaj mówiłam o tym krępaku brzozowym i to dotyczy makroewolucji. Oczywiście mikroewolucja jest to taka mała ewolucja, która jest odwracalna, natomiast prawdziwa ewolucja, taka makroewolucja, o której ogólnie mówimy, jest ona nieodwracalna i postępowa. Bieg ewolucji jest nieprzewidywalny. Wielokierunkowość ewolucji polega na tym, że za sprawą rozdzielania się, czyli dywergencji linii ewolucyjnych, potomkowie gatunków wyjściowych mogą się przystosować do różnych nisz ekologicznych. Chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy przodka, który żył na przykład w jakimś środowisku, a jego potomstwo, potomkowie żyją w innych środowiskach, ponieważ środowisko cały czas się zmienia i może być też tak, że muszą po prostu zasiedlać nowe tereny, to wtedy ta ewolucja sprawia, że są oni bardziej przystosowani do nowych warunków życia. Czyli wraz z biegiem tej ewolucji, wraz z działaniem doboru naturalnego powstają osobniki, które są coraz lepiej przystosowane do tych nowych nisz ekologicznych, które zasiedlają. Pojęcie amorfozy. Amorfoza jest to wykształcenie się nowej, ważnej cechy. Zjawisko radiacji adaptacyjnej, czyli przystosowawczej, jest to inaczej dywergencja, czyli rozdzielenie się linii ewolucyjnych, jest to ewolucja rozbieżna, a natomiast konwergencja jest to ewolucja zbieżna. Czyli na przykład jeżeli tutaj mamy jednego przodka, no to te linie ewolucyjne, one się rozdzielają, potomstwo się dostosowuje do nowych warunków środowiska, do zasiedlania nowych nisz ekologicznych. Tak w ramach ciekawostki chciałam Ci powiedzieć, czym jest mimikra. Jest to upodabnianie się do siebie różnych gatunków. Czyli mamy na przykład osę, pszczołę, czy mamy też inne owady, które bardzo przypominają na przykład osy, po to, aby odstraszyć wrogów. I na koniec biogeneza, czyli powstanie życia na Ziemi i powstanie komórki eukariotycznej, i o tym mówiłam na ostatnich nagraniach z zakresu ewolucjonizmu. Tutaj mamy teorię autogeniczną i teorię endosymbiozy. Teoria autogeniczna mówi o tym, że wszystkie składniki komórki eukariotycznej są wytworami tej samej komórki, czyli te organelle, one się wytworzyły na skutek ewolucji, właśnie ta sama komórka wytworzyła te organelle. Natomiast teoria endosymbiozy mówi o tym, że niektóre z tych elementów, z tych organelli mogły zostać wchłonięte, czyli na przykład mitochondria czy chloroplasty to są takie małe mikroorganizmy, które zostały wchłonięte przez eukarionty. I dowodem potwierdzającym prawidłowość tej teorii jest fakt, że tak jak mówiłam też na temat organizacji materiału genetycznego, że w przypadku organeli typu mitochondria, chloroplasty występuje kolista cząsteczka DNA, czyli to jest tak, jakie koliste cząsteczki DNA są charakterystyczne tak naprawdę dla prokariontów.
Jeżeli chodzi o powstanie płci, to pamiętaj, że funkcją powstania płci jest umożliwienie rekombinacji materiału genetycznego, czyli płcie powstały po to, aby dochodziło do rekombinacji materiału genetycznego. I dzięki procesom płciowym możliwe jest eliminowanie z populacji szkodliwych alleli, czyli takich, które mogłyby zaszkodzić organizmom w przeżyciu i w wydaniu potomstwa.